Dzień dobry, witam Was z mojej kotłowni. Tutaj na zbliżeniu widzicie tak zwany anemostat. Dzisiaj chciałbym powiedzieć trochę o powietrzu w kotłowni i mam na myśli powietrze, które służy do spalania drewna, bo część osób zapomina, że drewno do spalenia potrzebuje dużych ilości powietrza. U mnie wyglądało to w ten sposób, że kiedy wybudowałem tę kotłownię, to tutaj za dzisiejszym laddomatem był taki otwór przy ziemi, przez który wpływało z zewnątrz powietrze. Potem po jakimś czasie za tą ścianą powstał, powstało kolejne pomieszczenie, otwór zniknął, a ja o tym po prostu zapomniałem. I teraz przy okazji odbioru kotłowni przyjechał pan kominiarz i stwierdził, że nie mam dostępu powietrza. Ja mówię, no jak? Przecież tutaj mamy na dole wlot powietrza, u góry jest wylot. No niby tak, tylko że zapomniałem o tym, że jest to wentylacja, natomiast nie ma dopływu powietrza do spalania. Wywierciłem więc otwór. Przepisy stanowią, że powinien być do trzydziestu centymetrów od podłogi, jeśli się nie mylę. I w przypadku mojego pieca średnica wynosi piętnaście centymetrów. I co się zmieniło? Zauważyłem, że lepiej dopala się drewno, jest wyższa temperatura spalin. Nie wiem, czy to zbieg okoliczności, czy ten dopływ powietrza ma na to jakiś wpływ. Podejrzewam, że, że tak, skoro spaliny są bardziej gorące, to pewnie i płomień jest bardziej intensywny. Zatem jeżeli ktoś ma problemy ze swoim kotłem, zauważa, że kocioł nie osiąga mocy, brudzi, dymi, oblepia się, to może warto zastanowić się, czy jest wystarczająca ilość powietrza do spalenia paliwa. Niby to takie oczywiste, ale na własnym przykładzie widzę, że nie zawsze.
To tyle o powietrzu. Chciałbym też na zakończenie powiedzieć, że wreszcie opanowałem tutaj te pokrętła. Ustawiam sobie lewe pokrętło tak jak widać. Pod koniec palenia prawe ustawiam w ten sposób. I to sprawia, że kocioł wygasza mi się dokładnie wtedy, kiedy kończy się paliwo. Nie wychładza bufora. Ostatnio też regularnie osiągam na buforze osiemdziesiąt pięć stopni, ponieważ po prostu wiem już z doświadczenia, ile drewna mogę dołożyć. Robię tak, że robię pierwszy pełny cały wsad i drugi jakieś trzy czwarte. I to mi wystarcza na to, żeby ten bufor od temperatury średniej pięćdziesięciu stopni zagrzać do osiemdziesięciu pięciu. To wszystko na dziś. Pamiętajcie o powietrzu, sprawdźcie sobie dopływ powietrza do waszych kotłów. Pozdrawiam.